Witam Was, kochani, na kanale Kobieta z Ogrodem. Dzisiaj pokażemy Wam dostawę świąteczną. Możecie takie śliczne rośliny podarować komuś na prezent mikołajowy, na święta Bożego Narodzenia lub sprawić po prostu sobie, ponieważ bardzo ładnie wyglądają w złotych osłonkach. Pierwszą rośliną, o której Wam opowiem, jest gwiazda betlejemska, inaczej zwana wilczomleczem nadobnym. Jest to bardzo znana w Polsce roślina, która zawsze u nas gości na świętach Bożego Narodzenia. Ale kwitnie już teraz, czyli na Mikołaja możecie mieć taką piękną roślinę u siebie w domu. Jest w donicy 14, wysokość tutaj od blatu aż dotąd to jest 35 cm. Posiada wariegację i jest obsypana brokatem. Jak ją do Was wyślemy, to nie wiem, ile tego brokatu na niej zostanie, ale na pewno będzie dość dużo. Po zakupie tej rośliny nie musicie jej przesadzać. Jest już w odpowiednim podłożu. Ale bardzo ważne jest, abyście postawili ją w słonecznym miejscu, ponieważ jeżeli postawicie ją w cieniu, liście zaczną Wam takie robić suche, trochę brązowe. Także pamiętajcie, aby była cały dzień w świetle. Możecie ją też doświetlać lampami. Pamiętajcie, że należy ją podlewać regularnie, żeby nie było ani ziemia za sucha, ani zbyt mokra, bo zgniją w niej korzenie. Następny zestaw, jaki dla Was przygotowaliśmy, jest to gotowa doniczka, która posiada eszewerię, fitonię i nefrolepis, czyli paproć naszych babć. Posiada również reniferka, takiego z futerkiem i dzwoneczkiem. Cała doniczka, w której mieści się ten zestaw, jest czternastką, a wysokość wynosi 20 cm. Pamiętajcie, aby nie przelać tej roślinek. Fitonia jest rośliną z Kolumbii, taką płożącą się. Eszeweria nie lubi za dużo wody, dlatego w koło jest mech. Mech odciągnie zbyt dużą ilość wilgoci.
Następnym zestawem, jaki dla Was przygotowaliśmy, to peperonia. Bardzo łatwa w uprawie roślinka z Ameryki Południowej i Środkowej. Bardzo łatwa w uprawie. Musicie po prostu pamiętać, żeby jej nie przelać, ale też żeby ziemia całkiem nie wyschła. Jest ona w złotej, takiej ładnej doniczce. Mamy również taką samą peperonię w doniczce, trochę bardziej takiej miedzianej. Peperonia jest w doniczce, która ma 10,5 cm szerokości i razem z tymi nóżkami, które mają tak około 2 cm, osiąga 15 cm. Do kompletu do tej peperonii możecie kupić w takiej samej doniczce begonię makulatę. Jest prześliczna. Posiada długie listki o takich srebrzystych kropkach, a od spodu liście są bordowe. Jest też bardzo łatwa w uprawie. Musicie pamiętać, że begonia lubi wilgotne podłoże. Begonia jest w doniczce 12, nóżki też mają gdzieś około 2 cm. Natomiast jeżeli policzycie odtąd aż tutaj, będzie wynosiła 30 cm. W dzisiejszej prezentacji ostatnią rośliną, jaką chcieliśmy Wam pokazać, jest amarylis. Nie wiem, czy pamiętacie, ostatnio jak pokazywaliśmy Wam, były takie malutkie i już zdążyły na tyle urosnąć. One spieszą się, żeby zakwitnąć na Wasze święta. Mamy je w kolorach czerwonym, różowym i biało-różowym. Możecie również kupić je w takiej ślicznej białej doniczce z choinką. Choinka jest złota. Amarylis, jak zacznie kwitnąć, będzie chciał stać w ciepłym i jasnym pomieszczeniu. Nie zapomnijcie jego tak bardzo delikatnie podlewać. To wszystko, co na dzisiaj przygotowaliśmy. Zapraszamy na następny odcinek i łapka w górę.